Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry The Evil Within. Kończymy sobie, e, mam nadzieję, ten chapter już w tym odcinku, ale to się okaże oczywiście. Bardzo mnie cieszy to, że nie muszę tutaj się martwić o latarnię. Dobra, jak się stąd do cholery wydostać? Tutaj coś jest. Podczas ostatniej lokacji, gdzie było tak strasznie dużo zombiaków do pokonania. Zobaczmy, jaki mamy stan ogólnie. Stan umysłu. Na pewno jedną strzykawę trzeba sobie już teraz walnąć. siedem i dziewięć zapasu, trzy i dwa, a w drugiej zero, dwa. trzy granaty. I tutaj mamy tak. jeden zatruty bełt, zero wybuchowych, jeden elektryczny, zero oślepiających, zero harpunów. Bieda. Bieda, jeżeli chodzi o harpuny. No nic, będzie trzeba rewolwerem tutaj robić robotę. O, patrzcie, już idzie jakiś... O Jezu, nie dotykaj mnie. O Boże. Cicho bądź. Cicho bądź. Tiriri, tiriri. Jakbym wiedział, że ta pochodnia tu jest, to bym jej wcześniej użył zdecydowanie. Gdzie ja do cholery spadłem? Oczywiście ja to zawsze jak spadnę. Dobrze, że mi się pochodnia... O fu. Dobrze, że mi się pochodnia na skrzyniach nie marnuje. Bo jeżeli tak by było, to właśnie bym ją zmarnował. O, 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 o. Słychać strzały. Pięknie. Tam można pójść lub na górę. O, coś jest? Nie. No to chodźmy. W takim razie.
Kidman, you there?
Nie wiem, ile musiałbym przeżyć, żeby móc się babrać w takim Bagnie. Okej, czy ogólnie tutaj można wbiec po prostu. Jest troszkę amunicji. Są jakieś baryły. Aha, i ogólnie wróciliśmy do punktu wyjścia, czyli po prostu naszym docelowym korytarzem jest ten tutaj. Dobra, jestem ready. Z buta. O, nie podoba mi się to. Mnóstwo bełtów możemy teraz zrobić. Gdzie to się robiło? E, U, E, U, E, U, E, E, I, A, A. Harpun. Harpun jest, harpun jest po prostu super. Mamy jeden, mamy dwa, mamy trzy. Dobra. Zapalający bełt, zatruty bełt, wybuchowy bełt, on też jest wyczes. Elektryczny też jest wyczesany. O Jezu, ile tu bełtów potrzebne jest. Ten możemy tylko zrobić, ale ten oślepiający coś mnie nie przekonuje ogólnie. Dobra, ustawmy sobie go tutaj. Aha, już mamy załadowany ogólnie ten bełcik. Zostawmy go sobie na harpunie. W takim wypadku. Pochodnia nie została zmarnowana, także możemy continuation. Oj, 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 oj. Jak ja niby, co ja mam tam... Nie, no chyba... No dobra. O, fuck, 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 fuck. Zmykaj.
Sebastian!
Po nogach, dziada. Dobra, jest Joseph. A, tu jest ta laska, dobra. O matko, co ja zrobiłem? Już myślałem, że coś zrobiłem.
Are you guys all right? We're all right.
Just a few bumps, we're fine.
Strasznie dużo amunicji marnuję na tych zombiakach. Po prostu precyzja strzałów naszego policjanta jest po prostu rozchwiana strasznie.
Dobra, to co Joseph proponujesz? Snajper, saper?
It looks like the door's locked from the other side.
Sebastian, maybe we can lift this enough for Kidman to go under and open it from the other side.
We're counting on you.
All right.
No dobra, co trzeba wcisnąć? A, nic nie trzeba wcisnąć, oni tak po prostu sobie to otworzą. Może teraz będziemy się tą laską poruszać. Albo tutaj na nas spadnie jakaś wataha zombie. No i co, Joseph? W ślinę teraz walimy, jak nie ma tej dziewczyny. <laughs> Uhuhu. Dobra, muszę się troszeczkę rozweselić. A, myślałem, że ona musi jakiś mechanizm iść, otworzyć coś tego.
We should go.
Dobra, przesuń się. Abyśmy teraz tylko nie spotkali tutaj kogoś nieproszonego.
I'm glad you're both all right.
It's odd, though.
Cieszę się.
Why would they catch you instead of just killing you?
Maybe he didn't see me as a threat.
He.
O, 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 o. Wow! Znam te pazury. Oh man. Znam te pazury, znam te pazury. Wiecie, kto to był, nie?
Another one of those doors.
To była ta mutantka zasrana. Jest. Dawaj to. Śledczy Sebastian i śledczy Majra mają zaszczyt zaprosić was na ceremonię zaślubin. Proszę bardzo. Która odbędzie się w sobotę siedemnastego września o godzinie dwunastej trzydzieści. Po uroczystości zapraszamy na przyjęcie. Ui. O, fuck. Ale się przestraszyłem. Dobra. Udajmy się ponownie do tego szpitala. Tam się jakieś schizy zawsze dzieją.
Have you forgotten something?
Ta, zapomniałem zapisać. Ile mamy mózgów? Damy radę coś z tym ugrać? Łe, dwa i pół tysiąca to nic tu nie da rady. Chyba że coś z kuszą może dałoby radę zrobić. Bo jakaś padaka jest ogólnie. Mało naboi, można by było coś się podwiększyć, o ile się da. Tab, kusza, zasięg, czas ładowania, nic nie ma. Może w zapasach. Bełty do agonii. A, da się jednak. Tylko że pięć tysięcy to kosztuje. Może strzykawki? Nie. Nie. Wszystko jest po prostu do strzelby amunicja. Do rewolweru. Na dwadzieścia sobie zwiększymy poziom. Świetnie. Dobra, trzeba wydawać te mózgi, póki mamy. Akurat dwa i pół tysiąca poleciało. Także zanim teraz rozwiniemy postać, to jeszcze ho, ho, ho. Dobra, wracamy.
Nie wiem, czy po tym polepszeniu się nie powinienem ponownie zapisać. Ciężko mi powiedzieć. O, i coś mi się tu chyba poprzebudzają za chwilę. A nie. Wciągaj spluwę, bo tu się coś dzieje. O, fuck. Dobra, już wiem, po co trzeba było ich podpalić. Ech ty. O, fu, fu, fu. No zginiesz dzisiaj? O! Przeładuję spluwkę. O, o, o. Uhuhu. To chyba był ten krytyczny, który gdzieś tam sobie <laughs> wykupiliśmy. Jest na niego tylko dziesięć procent szansy. Ale zadziałał. Świetnie. Zapałek też już mam mało. Podnoś te zapałki, cholera jasna. A cóż to ma być? Jakiś model na wystawie? O, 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 o. Coś chyba odblokowałem, jakąś pułapkę. Przestraszyłem się. Tu będzie można się skitrać. A nie, można coś sobie tutaj otworzyć i znaleźć. Dobra. E, jak da się z buta otworzyć, to jest dobrze. Tutaj już widzę motyw podpalenia. Czyli pewnie jakieś zombiaki zaraz tu wyskoczą. Nie podoba mi się tutaj. Jest strzykaweczka. Perfekto. Nie, tu jest w ogóle totalnie... O, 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 o. Ała.
Fire seems to
Co tu mi się dzieje? Nienawidzę tego demona, nienawidzę tego demona, nienawidzę tego demona. Nienawidzę tego demona. Jest najgorszy, najbrzydszy, najstraszniejszy. <laughs> O Jezu. Aha, to jest ta figurka. No rzeczywiście. Rzeczywiście klucz jest w środku. Elegancko. Co prawda zużyłem do tego dwa naboje z dwurury, ale chyba klucz jest warty tego poświęcenia. O nie, czyli to będzie po prostu kolejna lokacja z tą laską. Pięknie. Mogę to kopnąć, cieszę się. Nie podpalam cię, chociaż jesteś podejrzany, ale cię na razie zostawię. Chociaż może cię podpalę. I co teraz zrobisz? Kurde, nienawidzę jak ich podpalam, a to nie trzeba było tego robić. Z której strony przyleziesz? O Jezu, jak ona pełza. Nie mam tutaj amunicji, nie wiem dlaczego do niej mierzę. I co teraz? Dajesz! Człeniu! O Jezu, jak dobrze. Gdzie tym razem? O, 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 o. Aha! Patrzcie, ona tutaj się pojawia. No co, dajesz ją? Człeniu, czego nie pochodnią? Pochodnią.
Totalnie nie tak. Totalnie nie tak. Dobra, jesteśmy znowu tutaj. Teraz już wiemy mniej więcej, o co kaman. Dobra, trzeba się pozbyć tych gości, bo oni, ona się tutaj pojawia w nich. Pyk. Widziałaś to? Widziałaś to? Co, teraz będziesz się pojawiała tutaj, tak? Pyk. O, fuck, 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 fuck. Gdzie jesteś? Okej. Ale leci, ale pędzi. O, fuck, strzelaj, człeniu. Uuu. Nie mam pojęcia, gdzie mam biec. Nie mam pojęcia, gdzie mam biec. O, pięknie, perfekto ogólnie. Okej, znowu się podjarała. O, shit. Nie wiem, gdzie mam tym razem biec. Gdzie ona jest? O Jezu, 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 boję się, boję się. O co kaman tu jest w ogóle w tej lokacji? Hmm. O co tu chodzi? Czy ja mam wszystkie kurcze tutaj zwłoki pozabijać? Czy o co tu chodzi? O co tu chodzi? O co tu chodzi? Dobra. Dobra. Ogólnie najpierw zróbmy tak, żeby ona nie miała się za bardzo gdzie wskrzesić.
O fuck. Fuck you. No dajesz, pojaw się tu tylko. Okej. I co, pewnie teraz się pojawisz tutaj, tak? I co, nie zadziałało na ciebie? Dajesz. Podejdziesz i znikasz. Ale paskuda, ja cię. Ale się chciała rozpędzić. Oż ty, oż ty. Jak śmiesz, jak śmiesz, jak śmiesz, jak śmiesz. Jak śmiesz. Tutaj nawet nic nie da skradanie, nic, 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 nic tutaj nie ma najmniejszego znaczenia. Tu trzeba po prostu i ogień. Uwielbiam moje dźwiękonaśladownictwo ogólnie. Jest na bardzo wysokim poziomie. Chciałbym się pozbyć raz a porządnie tej laski. Dopiero jak pojawiamy się na środku, to ona wtedy wyskakuje. Muszę o tym zapamiętać. Cyk. Trzeba pozbyć się po prostu wszystkich możliwych miejsc, w których ona by się mogła pojawić. Jak o to zadbamy, to myślę, że nic nam nie grozi. Tu nie ma nic, tu jest na środku tylko ten jeden gościu. Ach, prawdopodobnie te drzwi się odblokują wtedy. Mózgi. Patrzcie, jak się to dobrze zrobi. Nie dało się tak od razu zrobić? Ono się pojawia na początku przy tamtym środkowym człeniu. Trzeba to po prostu powolutku. Cyk. Teraz pobiegniemy tu na górę, bo tu na górze chyba jeszcze nie byłem. O, tu mi się zjarają tamte ciała.
O. Tego człenia trzeba jeszcze zjarać. I patrzcie, mamy już prawie wszystkich, został nam tylko ten ostatni. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jeszcze się upewnijmy. Dobra, tu nie przypominam sobie żadnego. Patrz, bang. Działaś i co, nie ma się gdzie pojawić. Głupio teraz, nie? Trochę głupio. O Jezu. Ono ma to w ogóle w nosie ogólnie. Uuu, ale będziesz, uuu, będziesz kwiczeć. Uuu, za chwilkę. Uuu, czujesz to? Patrz, patrz, patrz. Patrzcie, czyli ona teraz po prostu będzie nas tutaj nękać. Bez znikania. Czyli taki był... Taki był zamysł tego ogólnie wszystkiego. Oj, shit. Dobra. A, znowu się podjarałaś, ale głupia jesteś. Nie zadziałało to na nią. Ach, bo na nią działa tylko ogień, ale do dupy. Patrzcie, tędy przylazła. Wiedziała, co na nią szykujemy. O, fuck, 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 fuck. A nie. Jezu, zeżre mnie. Czemu ona tak szybko biega? Nie wiecie? Dajesz, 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 człeniu, dajesz, dajesz. Patrzcie, no nie, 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 nie. Oprzyj to, oprzyj to. Widziałeś? Patrz teraz. Gdzieś tu jeszcze była jedna pochodnia. Dawaj, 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 gdzie ona jest? Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Myślicie, że to ostatnia? Fuck you!
Oczywiście, że to nie jest ostatnia. No dajesz. Człeniu, to musi zadziałać. Nie! Wow. Czyli dwie pochodnie, dwie beczki. O Jezu, jaka twarda. Czyli trzeba było po prostu ogniem siarczystym potraktować ją. Oh yeah. Oh yeah. Tak to się robi. Nie było lekko. Nie było. Bang. Oh fuck.
Go home. Go home.
Subject's case history cites developmental delays, indicates issues with communication, social cognition, repetitive behaviors, signs of synesthesia reported.
Patrzcie, on jest jakimś naukowcem do cholery. Nie może być.
Genealogy suggests increased susceptibility to external stimuli, pattern adaptiveness. Could you be what I've been searching for all these years? And under my own nose? Unbelievable. There can be no mistake. This one is compatible.
Kompatybilny? Do czego? Co to za machina jest w ogóle jakaś? Wow!
What in the hell?
Spoko. Czyli to jest jakiś mózg. Ale twardy. Uhu. Odłącz go! Yeah! Odłącz go! Yeah! Bang! I odłączam go. Jeszcze tu trzeba mu trochę mózgu wypossać. Co to, jakieś kompatybilne zombiaki? O co tu w ogóle kaman?
Zaraz się okaże, że my jesteśmy po prostu gdzieś na jakimś łóżku. Świrnięci. O, a, zabiłem cię, frajerko. Pamiętaj mnie. Zapisuję to. Dobra, moi drodzy. Gra zapisana. Następny rozdział rozpoczniemy sobie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobają do tej pory i ogólnie cała ta seria, że wam się podoba. No i oczywiście zachęcam was do komentowania i oceny materiału, także trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie. Do następnego.